Czy zdawałeś sobie sprawę z faktu, że co najmniej 10% populacji Egiptu jest zarażona wirusowym zapaleniem wątroby typu C, WZW C? W samych tylko Stanach Zjednoczonych choroba ta powoduje więcej zgonów niż AIDS. W skali globalnej dotyka ona 4 razy więcej ludzi niż AIDS. Wirusowe zapalenie wątroby typu C stanowi problem zarówno w krajach wysoko rozwiniętych, jak i rozwijających się, a główne powody jego rozprzestrzeniania się to niski poziom higieny podczas zabiegów medycznych oraz zakażenia wśród ludzi przyjmujących narkotyki drogą dożylną. Jeden z ekspertów Światowej Organizacji Zdrowia określił chorobę WZW C mianem bomby czasowej z uwagi na fakt, że ludzie zakażeni tą cichą, skąpo objawową chorobą często nie są świadomi swojego stanu przez lata. U 60% osób zakażonych wirusem dochodzi do przewlekłego zapalenia wątroby, co z kolei może prowadzić do raka wątroby, pomimo że obecnie dostępne są już skuteczne metody leczenia, które mogą pomóc blisko 80% zakażonych. Niska wiedza społeczeństwa na temat WZW C oraz brak rzetelnych danych stanowią główną przyczynę problemu. Badania wykazały, że 16 z 27 krajów Unii Europejskiej posiada znikome dane na temat choroby bądź nie dysponuje nimi w ogóle. Aby stawić czoła istotnym zagadnieniom medycznym, społecznym czy ekonomicznym, konieczna jest przemyślana strategia, począwszy od zebrania konkretnych danych, poprzez uświadamianie o chorobie, aż po skupianie się na sposobach jej zapobiegania. Zobacz pełny raport opracowany przez Economist Intelligence Unit oraz wspierany przez firmę Janssen.